Dobry wieczór. Dobry wieczór. Zgodnie z obietnicą będzie e, o... Em, to będzie trochę ciemno, bo ja mam złe oświetlenie w ogóle, bo ja nie jestem świetlowcem. <laughs> Jeśli o to chodzi. E, będzie... A tu jest piesek. Czekajcie, muszę zobaczyć. Piesia musimy zobaczyć, tak? Tu mam pieska. Hello? Dzień dobry. Tak? Hello? Tu pokażemy pupę. Znaczy nie pupę, tylko twarz. Czy prawie to samo? Tak. Patrzyli twarz. Dobrze, już nie męczymy pieska. No, ja jestem złym oświetleniowcem, więc nie będzie dobrego oświetlenia. Um, ale, e, jak powiedziałem, e, znajdziemy się w, w, w gramaturze literatury polskiej, ale nie tylko polskiej w sumie, bo chcę Wam przedstawić kilka książek, które mm, nie są polskimi autorami w ogóle, a jednak znale- znalazły się w, w kanonie moich literatury. Moich literatury. Będę robił lapsupy, lapsupy, lapsupy językowe, będę robić celowo. Ostatnio jakaś widzka do mnie napisała. Czekaj, jak ona miała na, na, Joanna miała na imię. I ona mi z takim strasznym oburzeniem powiedziała, i jak ty mogłeś powiedzieć tak i tak napisać? Przepraszam, nie bij, yy, nie po twarzy. A czemu, a o co chodzi? Bo ja mam uczulenie na ludzi, którzy mówią nie, niezgrabnie po polsku albo niegramatycznie. Naprawdę? To fajnie. Bo ja lubię takich ludzi, dlatego że oni zwykle robią lapsusy, które mnie rozśmieszają. I tym, tego się będziemy trzymać. No słuchajcie, jeżeli ktoś... Ja przepraszam, ja wracam po dwóch miesiącach nagrywania, więc muszę tę kamerę... Gdzie widzieliście włosy pana Jakubowskiego? I piesek śpiący obok. Um, ja muszę się przyzwyczaić do tego, że ponownie będą ludzie, którzy będą krytykowali wszystko, cokolwiek nie zrobię, e, a jednocześnie będą e, chcieli tego oglądać, chcieli to oglądać. Słuchajcie, mój polski nie jest najlepszy, just because it's not my first language. <laughs> No, e, dlatego, wiecie, polski jest bardzo trudnym językiem tak naprawdę. Gdybyście się tak chwilę nad tym zastanowili. Na przykład jak tak Hilton. Hilton mówi: usiądź, poleż, daj buziaka, nie? Poleż na fotelu. No. Dla niego to są bardzo trudne wyrazy. No, to są trudne wyrazy. Słuchajcie, polski jest naprawdę trudnym językiem. Ja nie wiem, czy, nie wie, czy wiecie o tym, że e, polski jest w dziesiątce najtrudniejszych języków na świecie. E, w tym samym miejscu, gdzie na przykład znajduje się chiński. No, takie rzeczy. Osiu moje, moje. O Jasiuś, ty mój grubasiu.
Słuchajcie, dzisiaj będzie tylko krótko rozrywkowo, żeby wam, bo, a, bo pojawiły się tam, ja wiem, znacie, ci, którzy mnie znają, wiedzą, a Michał, coś obiecałeś i znowu nie dotrzymasz słowa, więc żeby nie było, że nie dotrzymuję słowa, to naprawdę nagram coś o, o literaturze i będę nagrywał nadal, żebyśmy po prostu sobie zrównoważyli tą czerń em, tego gówna, które się znajduje wokół nas, dotyczącego kowida na przykład. Strasznego zresztą, taki przerażający wirus. Jak ktoś z was nie wie, bo nie ma internetu albo telewizji i nie wychodzi z domu, to nie wiecie, mamy wirusa od roku i trzeba się zaszczepić, a najlepiej kurwa prosto w żyłę. Bo w mięsień boli, będzie jeb i w, to, to, jeb i w szczepionkę. Nie bij mnie w szczepionkę. Żeby nie bili w szczepionkę, bijemy w żyłę. Ale nie bierzemy szczepionki. Dlaczego? Bo jest niedopracowana. No. Pani Wisława Szymborska. Jest taka książka Wisławy Szymborskiej Rymowanki dla dużych dzieci. Proszę bardzo. Jest. Ja Wisławie Szymborskiej nie darzę szczególną sympatią, głównie dlatego, że ma na imię Wisława, a na nazwisko Szymborska. A wiąże się to z tym, że to jest pani, która ma swoją historię dosyć skomplikowaną. Ja jej nie osądzam. Znaczy o historii mówię, a nie o pani. E, I nie oceniam, ale czemużże ona, ona była, była, przez dwa L, była, była, została, została, przez dwa L, została e, noblistką? Prawdopodobnie z tych samych powodów, dla której zrobiła to Olga Tokarczuk. Czyli jest po prostu lewaczką e, i marksistką e, uwielbianą tak bardzo przez Zachód. Um, ale to musicie sami rozsądzić w swoich sercach. Ja wam nie mogę w tym pomóc. Ja mogę jedynie przeczytać, bo, bo akurat tą książkę lubię, Wisławy Szymborskiej. Ona nie była no, do, no, czekajcie. Ona nie była e, e, ona nie była do Nobla, ta książka. Ona po prostu była na półce, a jest fajniejsza niż ta, co była do Nobla. Nominowana, o, zabrakło mi słowa. Jestem jednak idiotą. Nie pamiętam, jak podstawowych słówek nominować. Nominować. Nomi, nomi, lui. Znaczy to pamiętam nomi, nomi, lui, bo to chodzi o masaże. Tu i ówdzie. Tu i ówdzie. Nomi, nomi, lui. Um, zobaczcie. Pani noblistka Wisława przez dwa L, Szymborska, tam nie ma L, jest dwa razy B. <laughs> Napisała E, dwa L, B, <laughs> dwa L. Kto powiedział, że Anglicy uczęszczają do teatrów? Tego rąbnę po przyłbicy pod kościołem Bonifratów.
Kto powiedział, że Francuzi piją kawę z filiżanek, temu pierwszy dam po buzi pod świątynię Felicjanek. Kto powiedział, że Murzyni korzystają czasem z wanny, tego chromym się uczyni pod katedrą Świętej Panny. Uwielbiam hasło śro... Przepraszam chwilkę, e, bo to ja i książka, tak. E, bo książka jest duża. No, bo pani Wisława lubi w twardej oprawie, nie wiem czemu, znaczy wiem, ale nie będę zdradzał. E, ale to jest dobre. Chromym się uczyni pod kościołem, e, pod katedrą Marii Panny. Kto powiedział, że Łotysze używają ludzkiej mowy? Z list zdrowych go wypiszę pod murami Częstochowy. To jest mniej śmieszne, ale to jest dobre. Kto powiedział, że Kazbecy są mądrzejsi od baranów? Temu sam sflekuje plecy pod klasztorem Salezjanów. Takie rzeczy pisze pani Wisława Szymborska. Szymborska. Kto powiedział, że Finowie mają wunów, wujów i kuzynów? Krzyżem zdzielę go po głowie w krypcie ojców kapucynów. Kto powiedział, że Hiszpanie noszą czasem jakieś buty? Uzębionym być przestanie pod dzwonnicą świętej Ruty. Kto powiedział, że Malgasze jedzą z misek, nie z korytek? Temu pierwszym plunę w kaszę w reflektarzu sióstr wizytek. Kto powiedział, że Bułgarzy mają coś w rodzaju duszy? Temu przykrość się wydarzy w studni braci templariuszy. Proszę Państwa, to jest wszystko tu. Co możecie powiększyć? Pani Wisława przez dwa L, Szymborska przez jedno B. Takie rzeczy piszę. Albo pisała była. Była, była. Aczkolwiek książka jest o tyle fajna, że jest w twardej oprawie, jak Szymborska lubi, bo ona lubi się walić po głowie, no bo głupia jest, no to musi. Ale ma bardzo ładne ilustracje, pewnie któryś z krakowskich artystów jej to zrobił, pewnie za darmo, wiadomo, Żydowa. No bo no, no głupia Żydowa jest. Mówię o Szymborskiej. Zobaczcie, ilustracje są ładne, ale fajnie się czyta. Aczkolwiek powiem wam, że te właśnie i moskaliki, te wierszyki, limeryki różnego rodzaju, które ona pisze, one są bardzo ciekawe i nawet śmieszne. I od razu widać, że pani Wisława przez dwa L, jedno, Szymborska przez jedno B, od razu widać, że nie wylewa za kołnierz. Daje w palnik równo i dobrze się bawi. Chciałbym się z nią kiedyś napić. Biorąc pod uwagę, że to jest tylko wstępne nagranie na temat literatury, o której ja chcę mówić. Ja nie wiem, czy chcecie do końca słuchać tego, co ja mam do powiedzenia na temat literatury, jakkolwiek ona by nie była literaturą. Na przykład Szymborskiej limeryki, polecam gorąco, Jakubowski siedem sześć. To e, kończymy nagranie, jest prawie dziewięć minut. A mój pies właśnie zaczyna chrumkać, bo sobie liże jaja.
A ja was nadal kocham. I nie jestem pijany, kurwa. Po prostu chciałem zrobić dowcipny odcinek. Bo, bo, bo to mnie zaniepokoiło, że wielu z was uważa, że ja jeżeli robię coś śmiesznego, to znaczy, że jestem pijany. Słuchajcie, jak jestem pijany, to ja nic nie nagrywam. Umówmy się. Kto, komu by się chciało, kurwa? Jesteś najebany, leżysz, jest ci dobrze, kurwa, na kanapie. I nagrywać coś dla kogoś? Nie. Hilton. Bo on sobie jajca lizał. Dobranoc, kochani, bye.